Makaron z kurkami i serem ricotta. Potrzebne składniki: dwieście pięćdziesiąt gramów kurek, dwieście pięćdziesiąt gramów sera ricotta, jedna czerwona cebula, pęczek natki pietruszki, dwieście pięćdziesiąt gramów makaronu tagliatelle z pełnego ziarna, trzy łyżki śmietany, pół szklanki wytrawnego białego wina, sól i świeżo zmielony pieprz, cztery łyżki masła, pół cytryny, parmezan do posypania. Cebulę obieramy i kroimy w półksiężyce. Podsmażamy przez cztery pięć minut na maśle. W tym samym czasie gotujemy makaron. Do patelni z cebulką wlewamy wino i gotujemy, aż trunek prawie zupełnie odparuje. Dodajemy umyte, obrane i pokrojone kurki. Całość doprawiamy solą oraz pieprzem i podsmażamy, aż grzyby się zarumienią. Pod koniec smażenia dodajemy poszatkowaną natkę pietruszki. Usmażone kurki mieszamy z dwiema łyżkami śmietany. Danie skrapiamy sokiem z cytryny, dodajemy pokrojoną w kostkę ricottę i parmezan.